Czy bycie osobą wierzącą pomaga czy przeszkadza w robieniu kariery?
Czasami pomaga.
Myślę, że bardzo pomaga, bo jeśli wierzymy w coś, to się wszystko nam spełnia.
Nie wiem, wydaje mi się, że na pewno to jest dużo korzyści być człowiekiem wierzącym. Jest zdrowe spojrzenie na wiele spraw.
Mając jakiś, jakąś pomoc z góry, wydaje mi się, jest łatwiej.
Nie wiem, czy ma jakiekolwiek znaczenie.
Raczej przeszkadza w tej chwili, w tym nastrojach ogólnych, jakie panują pomiędzy ludźmi, gdzie jest w bardzo dobrym tonie poniewierać wszystkich ludzi wierzących albo z lekceważeniem się o nich wypowiadać.
Jestem niewierzący, więc...
A z tego, co pan widzi?
Mi nie przeszkadza.
To nie ma żadnego znaczenia, czy jest wierzący, czy niewierzący. Każdy żyje według swoich zasad.
Pomaga nie zwariować, robiąc karierę.
Tam, gdzie są wasze dążenia, wasza praca, wasze miłości, tam jest miejsce waszego codziennego spotkania z Bogiem. To właśnie wśród spraw najbardziej prozaicznych na tej ziemi powinniśmy się uświęcać, bo Bóg nie prosi ludzi o nic, co nie byłoby ludzkie. Takie właśnie przesłanie głosił do ludzi świeckich pewien hiszpański ksiądz, ksiądz, który dziś znany jest dosłownie na całym świecie.
drugiego października tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w trakcie rekolekcji dla księży w domu ojców łazarzystów w Madrycie dwudziestosześcioletni kapłan Josemaria Escriva de Balaguer zrozumiał dogłębnie, że do świętości nie są powołani jedynie zakonnicy, ale wszyscy chrześcijanie. Powinni oni uświęcać świat od środka, tam gdzie żyją, pracują i realizują siebie. Kierowany tym natchnieniem założył nową organizację kościelną Opus Dei, czyli Dzieło Boże.
Poznałem świętego Josemarię w siedemdziesiątym drugim roku, kiedy prowadził katechezę w Hiszpanii, a później spędziłem w, z nim e, cały miesiąc września siedemdziesiątego trzeciego roku i siedemdziesiątego czwartego roku. I była to wspaniała okazja. Ja byłem studentem architektury w Barcelonie i miałem z nim sporo okazji, żeby spacerować, siedzieć na tarasie po obiedzie, po kolacji, śpiewać, bo ja bardzo lubię śpiewać i on śpiewał bardzo dobrze i bardzo lubił, kiedy my śpiewaliśmy, śpiewałem z drugim, e, takie piosenki o miłości.
Nieraz pamiętam, że śpiewaliśmy taką piosenkę z Ameryki Południowej, dusza, serce i, i ciało, taki kochać z duszą, sercem i ciałem. Ja mówię, już macie, te słowa są dla was bardzo dobre, żeby modlić się dzisiaj wieczorem.
Y ofrecer.
Primero, aceptar la enfermedad con alegría.
Eso ya está, ¿qué más?
Utkwiło mi w pamięci ta radość, ten dobry humor i bardzo lubił, kiedy odpowiadaliśmy nasze dowcipy. Był taki otwarty, nie o takie formy, powiedzmy klerykalne, albo nie, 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 nie. Był taki naprawdę ludzki i, i otwarty. To moje spotkanie i, i rozmowy z nim, można powiedzieć, że to mi pomogło naprawdę, żeby w moim powołaniu do Opus Dei, no? Wiele rzeczy, jak on się modlił, jak on, jak on prowadził pracę, rozmowy, dla mnie było, są kapitalne, kapitalne, zostały w pamięci. No?
Postawa Josemarii Escrivy została doceniona przez Kościół i siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku Jan Paweł drugi beatyfikował go, natomiast dziesięć lat później, szóstego października dwa tysiące drugiego roku, ogłosił świętym.
Na oficjalnej pieczęci Opus Dei widnieje krzyż wpisany w okrąg. Ma to symbolizować dążenie do uświęcania wszystkiego, co ziemskie. Obecnie dzieło Boże, które jest tak zwaną prałaturą personalną Kościoła katolickiego, podległą bezpośrednio Watykanowi, skupia około stu tysięcy ludzi na całym świecie.
W Polsce Opus Dei obecny jest od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Związane jest z nim grono około pięciu tysięcy osób, chociaż formalnie należy do niego około czterystu osób.
Opus Dei y, można poznać na różne sposoby. Bardzo łatwo znaleźć informacje w internecie dzisiaj. Ja kiedy poznałem Opus Dei, nie było to możliwe. To był początek lat dziewięćdziesiątych i po prostu zostałem przez kogoś zaproszony. Zostałem zaproszony przez pana bibliotekarza, który po prostu spotkał mnie na korytarzu i spytał, czy, czy chciałbym przychodzić na spotkania formacyjne dla młodzieży. Ja znałem tego pana z parafii, ponieważ chodziłem tam do kościoła i powiedziałem, że tak, bo już wiedziałem coś na temat Opus Dei zdawkowego i tak się zaczęła moja przygoda z dziełem. Formacja, którą daje dzieło, łączy trzy fronty życia chrześcijanina, można by tak powiedzieć. Z jednej strony życie rodzinne, społeczne. Tutaj dzieło pomaga, aby No, było więcej ducha służby, miłości, wyrozumiałości do ludzi, więcej też pokory. Z drugiej strony życie zawodowe. I po trzecie życie modlitwy, aby było, aby było po pierwsze i aby było coraz bardziej intensywne. I jeśli zespolimy te trzy aspekty, życie modlitwy, życie rodzinne, życie zawodowe, wychodzi nam właśnie ważna taka cecha, o której mówił święty Josemaria, to jest jedność życia. Że człowiek, każdy z nas ma, tak, jest wystawiony na ryzyko faryzeizmu czy pewnej dwulicowości, a dzieło, formacja, której, której, formacja, którą daje dzieło, pomaga uniknąć tego faryzeizmu, walczyć z nim i walczyć o taką większą spójność chrześcijanina.
Główne ośrodki dzieła funkcjonują w czterech miastach: Szczecinie, Poznaniu, Warszawie i Krakowie. Pod Mińskiem Mazowieckim znajduje się natomiast Centrum Formacyjno-Konferencyjne Dworek. Opus Dei bardzo rzadko podejmuje własne inicjatywy edukacyjne, wychowawcze czy charytatywne, natomiast mocno wspiera swoich członków w ich organizowaniu. Jedną z takich inicjatyw jest Stowarzyszenie Wspierania Edukacji i Rodziny Sternik, które w Polsce od dwa tysiące czwartego roku prowadzi przedszkole i dwie szkoły podstawowe dla dziewcząt i chłopców.
Najbardziej w mojej szkole podoba mi się na pewno spotkanie z wychowawcą oraz opiekunem, czyli takie spotkania ucznia z nauczycielem, w którym mogę powiedzieć, jakie są moje problemy, na przykład co chciałbym zmienić, dlaczego jest tak, a nie inaczej w tej szkole.
Zdecydowałem się na posłanie syna do tej szkoły, dlatego że ona ma bardzo nowoczesny model wychowawczo-edukacyjny. To znaczy, że jest tutaj ta wyższość wychowania nad dydaktyką, ale wychowania rozumie-, rozumianego przede wszystkim poprzez zaangażowanie się obojga rodziców. Że to nie jest tak jak w prywatnych szkołach, że to rodzice przychodzą, kupują jakąś usługę edukacyjną i stawiają wymagania. Tu szkoła mówi, bądźmy partnerami, ale na równych zasadach.
Na świecie do najbardziej znanych dzieł korporacyjnych Opus Dei należą Uniwersytet Nawarry w Hiszpanii czy Papieski Uniwersytet Świętego Krzyża w Rzymie. Co ciekawe, Opus Dei otwiera się na współpracę z ludźmi innych wyznań chrześcijańskich i z niewierzącymi. Nie wszyscy jednak uważają działalność Opus Dei za pożyteczną i przejrzystą.
Na pewno doszły do Pana takie określenia Opus Dei jak Boża Ośmiornica, albo takie mniej przychylne jak mafia wewnątrzkościelna i tak dalej. No na ile prawdą jest, że organizacja jest obecna na różnych poziomach życia społecznego i wspiera i proteguje swoich członków?
Organizacji o celach wyłącznie duchowych nie da się takim określeniem zasadnie nazwać, bo jakiekolwiek protegowanie, czy szukanie tu wpływów, czy, czy poszukiwanie sposobów do realizacji jakichś ludzkich celów byłoby sprzeczne z posłaniem Opus Dei.
I nie jest pan członkiem ośmiornicy Bożej albo niebożej.
Ja nie, nie, ani Bożej, ani żadnej. No, ja też powiem, że po prostu nie znam żadnego takiego przypadku, w którym by to miało miejsce i myślę, że gdyby jakieś takie próby poszukiwania, rozwiązania swoich problemów prywatnych, czy zawodowych, czy innych, e, przy wykorzystaniu Opus Dei byłyby ukrócone, bo Opus Dei dba o swoją opinię.
No dobrze, a co powie pan o mm, opiniach no, na tyle powszechnych i na tyle częstych, że no, skłaniających jednak do myślenia o tych związkach e, hierarchii, zwłaszcza Kościoła, e, z, z klasą średnią, z elitami gospodarczymi, politycznymi, zwłaszcza w Ameryce Łacińskiej?
Rzeczywiście Opus Dei, to była taka jego nowość, zwróciło się do elit tak zwanych. Prowadzi takie trudne apostolstwo z ludźmi mądrymi. I to jest ciekawe, bo nie jest łatwo trafiać z przesłaniem, z wezwaniem do nawrócenia do ludzi możnych, do ludzi mądrych, do ludzi znaczących, którzy już wszystko wiedzą i wszystko osiągnęli, prawda? Więc dzięki Bogu, że Opus Dei rzeczywiście jest i również do nich się zwraca. Ale też trzeba powiedzieć, że po siedemdziesięciu jeden latach istnienia Opus Dei jego jakby spektrum jego członków jest ogromne. Pan powiedział o Ameryce Łacińskiej. Ja pamiętam anegdotę właśnie z Ameryki Łacińskiej o taksówkarzu, który myślał, że Opus Dei to jest taka organizacja dla taksówkarzy, bo jego zaprosił taksówkarz, kolega na dzień skupienia. Tam spotkał kilku kolegów innych taksówkarzy, innych osób nie znał. I myślę, że to jest taka właśnie formacja dla taksówkarzy, <laughs> prawda? Nie wiem, co on by powiedział o tym, o ty, o tym, że jest członkiem ośmiornicy lub elitą.
No dobrze. Coś jest chyba na rzeczy, kiedy mówimy o tym, że, i chyba taka jest prawda, że jeśli chodzi o polską rzeczywistość, no to jednak członkowie Opus Dei to są, to większość z nich to są, to są te elity społeczne, gospodarcze, medialne. O taksówkarzach chyba raczej mało słychać.
Teraz się zastanawiam, czy znam jakiegoś taksówkarza i rzeczywiście nie mogę sobie taksówkarza przypomnieć. Jakie są statystyki, nie wiem, ale po tych dwudziestu latach obecności Opus Dei w Polsce można powiedzieć, że dotarło ze swoim przesłaniem właśnie nie tylko do elit, chociaż oczywiste jest, oczywiście jest prawdą i nie ma co z tym polemizować, że najłatwiej i najprędzej na przesłanie Opus Dei reagują ludzie, no powiedzmy, wykształceni. Opus Dei jest organizacją Kościoła katolickiego, jest jego częścią i ma bardzo duży zapał apostolski. I mówi jej założyciel, święty Josemaria Escriva, że na sto dusz interesuje nas sto. Nie myślę, żeby ktokolwiek e, będący członkiem Opus Dei selekcjonował sobie przyjaciół, osoby, z którymi rozmawia, e, którym chce powiedzieć o Panu Bogu i również o Opus Dei jako jednej z możliwych i obecnych w Kościele dróg do Boga, jakby porządkując ich według statusu majątkowego, zawodowego czy innego.
O Opus Dei zrobiło się szczególnie głośno przy okazji książki Kod Leonarda da Vinci, a później jej ekranizacji. Jednak nie tylko Dan Brown, mieszając rzeczywistość z fikcją literacką, zarzuca tej organizacji sekretny charakter.
W najpopularniejszej bazie publikacji anglojęzycznych po zapisaniu hasła Opus Dei i Secret w przedziale czasowym dwa tysiące do dwa tysiące cztery można uzyskać dostęp do pięciuset siedemdziesięciu pięciu publikacji. Artykuły na ten temat musiały więc ukazywać się mniej więcej co dwa i pół dnia.
Czy takiej aury tajemniczości, a w tym również podejrzliwości, no nie potęguje fakt, że no jednak ciężko dojść do, by tak rzec, listy członków Opus Dei, w przeciwieństwie do innych ruchów, stowarzyszeń działających w Kościele.
Ja myślę, że to jest po pierwsze taki przejaw umiłowania wolności, bo Opus Dei bardzo dba o prywatność, to znaczy swo- swoich członków. Ja na przykład osobiście niespecjalnie się kryję z tym, że jestem członkiem Opus Dei i dzisiaj <laughs> rozmawiam z, re, z redaktorem programu telewizyjnego o tym. Natomiast nie życzyłbym sobie i dzięki Bogu nie mam z tym problemu być na jakiejkolwiek liście zakwalifikowany i prezentowany gdzieś na zewnątrz jako członek Opus Dei. Nie wiem, czym by to miało służyć. Na przykład to była istotna nowość przesłania Opus Dei duchowości i, i to była jasna myśl założyciela, żeby się na przykład nie chwalić tym, że się jest z Opus Dei, nie posługiwać się plakietką, że tak powiem, Opus Dei.
Po to, żeby wykonywać swoją robotę anonimowo.
Nie, po to, żeby za nas mówiły nasze czyny, a nie plakietki, prawda? On mówił dobrze, zachowuj się jak chrześcijanin, a ludzie będą wiedzieli, że jesteś chrześcijaninem. Zachowuj się jak człowiek prawdomówny, uczciwy, rzetelny, a ludzie ci zaufają. A nie mów, ja jestem z Opus Dei, to oznacza, że na pewno nie kłamię, raz w tygodniu się spowiadam, z podatków się rozliczam i poproszę, proszę mi zaufać, dać lepszą pozycję. Ale żeby była jasność, ja nie słyszałem o żadnym stowarzyszeniu o naturze religijnej, które by publikowało listy członków. Nie sprawdzałem, szczerze mówiąc, bo mnie to nawet bym czuł się zażenowany, jakby dochodząc, kto gdzie się modli i w jaki sposób. Również parafie, z tego co wiem, nie publikują listy parafian, a trzeba przecież pamiętać, że Opus Dei to jest jakby prałatura personalna, to jest taka bezterytorialna parafia, prawda? To nie jest nic więcej. Rozmawiamy o organizacji o charakterze duchowym, o celach duchowych i przynależność do niej jest sprawą prywatną jej członków.
Piwo Guinness Extra Stout, trunek mocny, o wyrazistym smaku, ale zdecydowanie nie dla każdego. Zdaniem Johna Allena juniora, który napisał książkę o Opus Dei, jest to najlepsza metafora oddająca istotę dzieła. Książka, w której zestawia on zarówno opinie zwolenników, jak i przeciwników Opus Dei. Również o życiu założyciela tej organizacji powstało bardzo wiele książek, bardziej czy mniej pogłębionych, ale ostatnio pojawiają się także bardziej niekonwencjonalne sposoby przekazywania życia tej postaci.
W Belgii powstają jedne z najlepszych komiksów świata i to właśnie belgijscy mistrzowie stworzyli komiks o życiu założyciela Opus Dei. Szybko został on przetłumaczony na kilka języków, doczekał się również polskiego wydania. Internauci mogą bliżej zapoznać się ze świętym Josemarią Escrivą dzięki serwisowi YouTube, który oferuje kilkanaście filmików zarówno o świętym założycielu, jak i jego dziele.
Jest również dobra wiadomość dla kinomanów, ponieważ powstaje pełnometrażowy film o historii życia Josemarii Escrivy. Reżyserem jest Brytyjczyk Ronald Joffe, który zasłynął realizacją filmu Misja. W rolę księdza Josemarii wcielił się Charlie Cox, a towarzyszy mu między innymi Olga Kurylenko, znana z roli w ostatnim filmie o Jamesie Bondzie Quantum of Solace. Dla tych, którzy chcą wniknąć w prawdziwą głębię życia wewnętrznego i poznać duchowość świętego Escrivy, dostępny jest tryptyk jego rozważań Droga, bruzda, kuźnia.
Jaka była ta droga, najkrócej mówiąc, którą proponował Escriva, która to droga przez wielu jest, no co tu dużo mówić, kwestionowana, nie podoba się ta droga.
No ta droga jest, to ona, ona tu padła. Ty, człowieku, twoim czerpakiem z łaską Bożą możesz zmienić świat, zaczynając od zmiany własnego życia. To jest bardzo w skrócie.
Żeby nie było nieporozumień, bardzo ważne wydają mi się tutaj, muszę e, powiedzieć, pewne rysy e, duchowości Escrivy, to znaczy takie, w którym, e, w którym rozpoznaje coś uniwersalnego, coś powszechnego. Rodzaj dyscypliny duchowej, pewnego rodzaju ekonomia doświadczenia religijnego, nie taki dewocyjny, zewnętrzny barok, tylko skierowanie się na świat wewnętrzny, to mi się bardzo podoba. Ale z ta, z, jednak z tą racjonalnością. I co więcej, z, z czymś, od czego droga się zaczyna, co moim zdaniem jest bardzo istotne w całej tej duchowości. Ja nie mówię wam nic nowego, prawda? Tak zaczyna. Ja tylko wypowiadam coś, co jak gdyby jest zawarte w duchowym świecie, w którym się pojawiłem i tylko objaśniam.
Jestem ciekaw, co pan powie w takim razie, na, w jaki sposób odpowie na pytanie, dlaczego ta droga świętości zaproponowana przez Escrivę jest kwestionowana dzisiaj. Ja nie powiem, że szczególnie kwestionowana jak, jak, jak drogi innych świętych, no bo e, świat być może kontestuje świętość jako taką, ale droga Escrivy, us, u, u, musimy sobie uzmysłowić, no jest kontestowana w sposób szczególny jednak.
Jasne. Ja nie mówię, czy to słuszne, czy niesłuszne. W świadomości społecznej, świadomości zbiorowej, kulturowej jakoś został związany, yy, związany yy, Escriva, jego duchowość, zostały to związane z, z frankizmem. No i podaje się oczywiście przykład, że, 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 że ten ostatni technokratyczny rząd właśnie frankistowski był nasycony członkami Opus Dei. I zapomina się oczywiście, że także w opozycji antyfrankistowskiej byli ludzie, ludzie, ludzie Opus Dei. Pierwszy marsz.
Myśli pan profesor, że to rzeczywiście takie świadomość tego związku szczególnego politycznego?
Tak, tak, ja, ale jeszcze coś ważniejszego.
Mhm.
Szczególny status Opus Dei w Kościele, prawda? To znaczy to, że ono jest jedynym biskupstwem nieterytorialnym, jest tą prałaturą personal,
Na razie.
na razie, na razie prałaturą personalną, ale i wreszcie Jest na razie jedyną.
Na, na razie jedyną było tu.
Natomiast, nat, natomiast wreszcie część, rzecz najważniejsza, mianowicie funkcjonuje w, w strukturze, która sama z siebie już jest dość nieprzejrzysta w Kościele katolickim. Jest nieczytelna.
Ja bym, ja bym z tym polemizował, nie?
No, ale ja, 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 wiesz, Stefanie, ja nie, nie, nie mówię, że się z tym zgadzam, tylko rekonstruuję cudze myślenie, takie o, zapytany o tę czarną legendę.
To, to z tym też bym polemizował, nie?
W związku z tym w nieprzejrzystej, nie do końca przejrzystej strukturze Kościoła, bo on ma swoje sekretum, ma swoje tajemnice rozmaite i musi mieć.
Bo
Ale czy nie ma tych sekretów więcej niż gdzie indziej i że to, i nie to powoduje ten niepokój?
I istnieje jeszcze wewnętrzna, we, we, wewnętrzna, wewnętrzna jeszcze bardziej zakryta struktura, która niepokoi poprzez sam fakt właśnie tajem, tajemnicy.
Mhm.
No i doskonały jest to, doskonały jest to moment, w którym można się odwołać do Opus Dei, jak do tej, tej tajemnej siły.
Co ksiądz na to?
nie, tu co, to, co padło właśnie, myślę, że ostatnie lata to te wszystkie różne właśnie zarzuty, na przykład Kod Da Vinci, no to dla Opus Dei to było jakimś wezwaniem do tego, żeby jak najwięcej o sobie dawać informacji, nie?
To nie są moje zarzuty zresztą.
Zapytam nieco apologetycznie, czy to e, te zarzuty, kontrowersje, kontestacja często bez znajomości dzieła Opus Dei tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, no nie wynika również z tego, że yy, boimy się i lękamy przyjąć, że ta świętość jest możliwa tu i teraz, że ta droga, którą proponuje Escriva, taka bardzo w sumie jest bardzo trudna, ale jest dosyć klarowna, no, tej profesjonalizacji zawodowej, duchowej każdego z nas na każdym etapie życia i w każdym zawodzie, w każdym powołaniu. To może jest taki po prostu lęk człowieka przed przyjęciem, że świętość jest do wzięcia i do przyjęcia.
Nie ma, nie ma wątpliwości, że te rzeczy angażują każdego człowieka i ktoś obojętnie, bo tu się spełnia po prostu to, co jest w Ewangelii, że ktoś obojętnie przed tym nie przychodzi, nie? I dlatego no, dyskutujemy, dlatego kwestionujemy, dlatego zadajemy sobie pytania, także jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku i teraz te wezwania są no, inne, nie? I wciąż jest pytanie, czy w tym świecie, to jest to pytanie, czy w tym świecie można być święty, czy nie? Czy ten świat jest no, już tak ułożony, że nie ma miejsca dla Pana Boga, czy jest miejsce dla Pana Boga?
No tak, ale czy, to, czy jest miejsce dla tej drogi? Że, że na,
No, dla Pana Boga, ale poprzez Kościół jakieś instytucjonalne miejsce też.
czy to miejsce... No tak, ale czy jest miejsce dla tej drogi? Ja myślę, że, że na przykład w Polsce, bo sięgnijmy do, Pols- do polskiej rzeczywistości.
No, wydaje się, że tak, bo
No jak z, z tobą, Stefanie, rozmawialiśmy tam jeszcze przed laty, to sam wspominałeś mi o czymś takim, że, że duchowość e, świętego e, Josemarii, duchowość Opus Dei jest tak trudna i wymagania z tym związane, że Wie, niewielu ludzi w Polsce mogło sprostać tym wymaganiom. Bo o co chodzi? Tutaj mamy do czynienia z czymś, co, bo ja wiem, ojciec Bocheński już przed wojną krytykował jako fideizm, uczuciowość polskiej religijności i dewocyjność. Ten katolicyzm kaplyczkowy, o jakim mówili księża wybitni jeszcze, jeszcze kilkadziesiąt lat temu w Polsce, a jednak jest tutaj ten wymóg intelektualności, a czyli pracy umysłowej, rygoru pewnego, pewnej dyscypliny wiary, która w Polsce jest nieobecna bardzo często. W tym masowym, masowym wymiarze. Dyscypliny wiary związanej z dyscypliny moralnej także i dyscypliny intelektualnej. To jednak jest całościowa wizja, wizja człowieka, a nie tylko uczucia, nie tylko zatańczyć, czy pójść w pielgrzymce do Częstochowy, nie tylko zatańczyć Jezusikowi, bo to słodkie, bo z tym, to się, z tym się nic nie, nie wiążą żadne wymagania, ani intelektualne, ani religijne, ani moralne, tylko słodkie uczucie. A tutaj, a tu trudność wynika,
Dobrze, ale, ale tych wezwań się nie boimy, nie? Dlatego to jest przestrzeń do działania i myślę, że w Polsce jest zainteresowanie.
to jest pewne, to jest wyzwanie, wyzwanie, jest zainteresowanie, to się już zmieniło.
Panowie, czyli mo- moglibyśmy, rozumiem, powiedzieć tak mniej więcej, że na szczęście ludzie się różnią, dróg do świętości jest bardzo dużo. Jedną z nich jest droga wiodąca tropami Josemarii Escrivy. I jeśli ta droga prowadzi, a wierzymy, że prowadzi wielu ludzi do świętości, to niezależnie od zarzutów o sekretność, powodów i uczuć zazdrości, czy też domniemanych aliansów politycznych, no powinniśmy głęboko chylić czoło, obserwować dzieło i tyle, prawda?
Przed wielkością przynajmniej, przed wielkością, która jest nas na, na miarę naszych czasów, prawda, jakoś skrojona. Nie, nawet w tym sprzeciwie, bo cóż to jest warty człowiek, jego nauczanie, jego myślenie, jeśli się temu nauczaniu, myśleniu nikt nie sprzeciwia.
Naj, najlepsza puenta. Bardzo dziękuję.